Cześć! Witam was wszystkich serdecznie. Ja jestem Andrusek i zapraszam do 8. odcinka Tormented Souls, Zadręczone dusze. W ostatnim odcinku, jeśli pamiętacie, jeśli oglądaliście, poznaliśmy nowego potwora, którego się nie da zabić. Coś a la Nemesis, powiedzmy, nie? Tylko że nie tej jakości. Spójrzmy na przedmioty. Okej. Pamiętam ten obraz, gdzie... A właśnie, a może my tam byliśmy już? W przeszłości? W każdym razie mamy WE40, co jest znanym płynem na skrzypiące drzwi i tak dalej. Udamy się tam teraz. Jest to na początku gry prawie, można powiedzieć. Zaraz zobaczmy. No, Maternity Ward to jest na East. Czyli musimy wrócić na dół. Waiting room i tutaj obok i dobra, i maternity. I potem do tego portalu. No i właśnie pojawił się ten gościu. Nie chce mi się z nim rozprawiać, jak muszę. Tym bardziej, że nie chcę marnować amunicji. Najważniejsze, że jest losowy. I na dół, i przez portal. Atmosfera jest dobra w tej grze. O, o. O! Kurde. Chwila. Ja się muszę uzbroić w shotguna. Albo wiecie co? Spróbujmy tej lancy. Dobra, spróbujemy lancy. Ale podziałało. Tylko nie do końca. Ciekaw jestem tylko, czy on stracił tą energię, czy lepiej zrobić to za jednym zamachem. To jest ten większy potwór. Dobra, padł. To dawaj. Nic się nie dzieje. A. A, tutaj. To jeszcze. Dolne? Aha. Teraz? Może? Coś jest nie tak. Czy mogę to jeszcze gdzieś użyć?
No tu, tu. No wychodzi, że nie. A może młotka użyję? O! Musiałem młotka użyć. <laughs> Dobra, tylko pytanie... Nie, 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 co ty robisz? Spokojnie. Ten się znowu pojawił. Okej. Czy coś tu jest? Czekaj, może shotgun? Ta muzyczka nie jest uspokajająca. No właśnie, jakieś dzieciaki. O, a to jest jak z tego. <laughs> To jest jak... Jaka to była gra? Little Nightmares. Bliźniaki złączone głowami. No świetnie. Nic tu nie ma? Coś tam było. Ten potwór za mną łazi. Żyje? Co, nie może? No. Oj, shotgunek, świetnie. Ale jakbyśmy byli na styk, tak czy siak. Jakieś głowy. Nie no, jeśli chodzi o twórców wyobraźnię, to naprawdę mieli dobrą. O, i kolejne lustro.
Okej, gdzie my jesteśmy? O, save. W sumie mógłbym zapisać. Nie wiem, czy gra mnie namawia do tego. Wytrzymamy do następnego momentu. No, czyli jesteśmy w normalnej rzeczywistości teraz. Coś nowego. Z archaniołem, który ma broń. Okej. Coś jest, dobra. A tu Maria, pamiętnik. Czy ja tu nie byłem? On mnie nie widzi. Jeszcze. Żeby... Mam wystarczająco teraz tych apteczek, ale prawie zginąłem. Dobra. Coś mi się wydaje, że zapiszę, ale o co chodzi? Tu chyba jakaś będzie podpowiedź. Tu mamy archanioła z bronią. Okej. Jeszcze jeden będzie. Chyba jest na górze. No biegnij! Ajajaj, czy ja mam w ogóle naboje? Oczywiście, że nie mam.
No dobra. To nie jest fajnie w tej sytuacji. Jak widzicie, nie mamy już zwykłej broni. Będzie trzeba znaleźć, mam nadzieję. Tu nie ma niestety sklepu. O, zagadka będzie. Chwila. Przynajmniej morfina. Budki telefoniczne. Kolejny anioł. Mi się wydaje, że to jest podpowiedź do tego zegarka. Okej, zbawienie nadeszło. Czekaj, rozejrzyjmy się dokładnie. No tutaj muszę jakąś godzinę ustawić, tylko pytanie jaką. To zaraz, to spójrzmy na te obrazy. Tu mamy miecz w ten sposób. To jest jedna wskazówka chyba mi się wydaje. Potem mamy drugą wskazówkę, to no tutaj wskazuje w ten sposób. A, ale to chyba będzie narodziny Jezusa, tak? To ma być odpowiedź? To będzie 25 grudnia? Ale nie, no jaka godzina byłaby? No zaraz, zaraz, to chwila. Pobawmy się. Pobawmy się, to czekaj, ustawmy czas. Jak to się ustawia w ogóle? Okej, mamy grudzień i teraz co? Okej, może tak. Trzy wskazówki i trzy te czasy, nie? Jedna była tak, jedna była tak, a jedna była... Jedna była tak. No zobaczmy.
Wow! Kurde, co to? No dobra. A jak ja to mam zatrzymać? Się męczę, dobra, udało się. Lecimy dalej. Nie! Tutaj. Biuro. Tak, tam była taka statuetka chyba bodajże. Trzeba było włożyć. Tylko wiecie co? Teraz amunicji mi brakuje. I jak będę musiał łomem nawalać, to będzie kiepsko. Nie no. Okej. I tu jest ten pan. Właśnie, miał zielone oko, pamiętam. To teraz będzie miał dwa. Aha. I od zagadki do zagadki. Okej, no i co teraz? Co tu mam zrobić? Teraz wciskam na pałę. Ty, to brzmi jak ta melodia z głównego motywu, mi się wydaje. Jak ja to mam zgadnąć? Czekaj, bo tu była... Tu jest płyta. Nie wiem właśnie. <laughs> Ty, to będzie... No teraz mam dźwięk znowu wyczaić. O, okej. Pierwsze dwa mi się wydaje. To nie. To też nie. Nie wiem, czy to, czy to zaraz. Nie, to nie. O, tak. Czyli będzie to, to i to. Zaraz. Zobaczmy jeszcze raz.
Drugie jest na odwrót chyba. Okej, to zaraz. O! Co jest? Szafa się otworzyła? Ale zaraz. Przecież... A może jakoś zaliczyło, albo co? I dokończyłem. No dobra. Niech będzie. Problem jest taki, że ja nie mam amunicji. Przeładuj to w sumie. Dwa shotguny i tyle. Nie chcę tracić. Muszę jakoś zaoszczędzić. Dobra, myślę, że będę się kierował w stronę save'a, ale zobaczmy jeszcze kawałek. O cholera. A i zamknięte z drugiej strony. Chwila. Ten pan się nie budzi, to może go da radę ominąć? No nie za bardzo. Dobra, padł. No ale amunicja kiepsko. Może nie trzeba było walczyć. Chociaż nie, tu jest ślepy zaułek. O! Mamy kartę. Bertram Wilderberger. Okej. I to jest jego szpital. Ta karta chyba będzie pasować do tego miejsca, gdzie te trzy klucze są, czy coś takiego.
To wróćmy się do głównej hali. Ostatnio byliśmy tam na dole i wtedy myślałem, że dyskietka może tu wejdzie. I wtedy te drzwi chyba otworzy się. No sprawdźmy. No to zrobione, to zrobione, teraz tylko to. Dyskietka nie, to w takim razie to użyjemy. A, zadziałało. Elegancko. No to teraz możemy kontynuować. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie ma tego na mapie. Jeszcze jeden nabój do shotguna. Schody niżej. O, safe. To dobrze, dobra, to wiecie co? Ha, jeszcze safe w kiblu. Okej. Okay. Ale mamy amunicję do elektryka. Chyba więcej tu nic nie ma. Dobra, ja tymczasem będę mówił do widzenia i zapraszam was na kolejne odcinki. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!